Bo to raczej nie była jakaś strasznie priorytetowa rzecz do sprzątnięcia, nie? Po wojnie zaraz. Ludzie dachu nad głową nie mieli, co tam ich jakiś złom interesuje w polu. O kurwa, Kaźmirz, Jeronie! To jest wejście smoka. Wejście smoka do hasioka! <laughs> Hehehe. Dawaj, granaty masz fajne takie, zajebiaszcze, prosto z bunkra. Prosto z bunekra. I list od męża Marii. No ciekawe, nie ma on żadnego... Gorący wschód. Sadzonki jodły, sadzonki topoli w ogóle. Znowu chmury dostają pierdolca. Trochę animację chyba podkręcili za szybko czy coś. Nie wiem, albo to moje cały czas... moje odstawienie alkoholu tak działa. Nie mam pojęcia. A ten też wódkę sprzedaje. Czego znowu chcesz? Niczego nie chcę, dobra, idę nara. Coś tu chrumka. A tu jest. Tu jest. Prosiaczek. Mogę go schować? Wow! Sorry! Nie, nie mogę go schować do kieszeni tak jak kury. Kury mi przez tego. Jeszcze ten kurde zacier miodowy. Ech. Skąd ja mam ten przepis? Co jest? Wstawaj! Wstawaj, bo ci się rosół już przypali! Woo! Kurde, chłopie. Że z misji. No dobra, no mówisz, no ja wiem, no, że mówisz, że mówiłeś, no. Kazik, nie śpij, kurde. Zjedz se kotleta, jebnij se kawusi. Kurde, ja tydzień kawy nie piłem, nie? Już dlatego jestem taki zmarnowany. Kurde, zdepresjonowany, nie wiem, kawusi nie piłem. Wszystko jasne. Ja pierdzielę. Zasnął na stojąco bedgę. Zamarznie? To nie jest zimno, chociaż tak wygląda trochę, to jest moralność. Tu jest diabeł, a tu jest aniołecek. Aniołecek. Jak górale mówią na przykład. Aniołecek. Nie wiem. Orsa na przykład, co? Eguajer, dzięki za resuba, dobry wieczór. Boróweczki tu można jej sprzedawać w ogóle, maliny, grzyby. Czekaj, jeden grzyb za 24, czy co?
Mukhang maganda iyon.
Czekaj, dla innego klienta. Nie, nie wiem w sumie.
9. <laughs> Ukradłem grzyba i jej sprzedałem. I ona nie wie! Ona nie wie dalej! O kurde! A tu można jakieś zwierzęta kupić, czy one tutaj po prostu są? Jako ten. Halo, dzień dobry. Piotrek! Też można kupić kury. <clears throat> Tylko nie wiem, czy są droższe, czy tańsze niż tam u mnie. Znaczy u mnie, w sensie więcej malin, coraz więcej ciężaru. Coraz wolniej chodzę. No Cityski 2 może mi kurde by dali, <laughs> o, przedpremierowo tak troszeczkę, może nawet, nie wiem, napisałem do nich, ale no cisza. Zupełnie jak do lasek na Tinder. <coughs> Oj, coś mi się w <clears throat> gardle mnie coś podrapało. No, ale nie, no może kiedyś odpiszą, to tam wiadomo. Musi nabrać mocy urzędowej czy coś. O, liseł. O, jaki i kogut. O, poszedł! <laughs> Ej, czekaj. Ta kura wystartowała tak bokiem, jak była, pięknie. Dobra, mamy kury. To jeszcze mam drugie koryto dla drobiu i też je gdzieś tutaj. Weźmiemy, nie wiem, 10. Dawaj. To mi na pewno nie zabraknie. No będzie na zaś, no. Do Zofii nie poszedł. Zofia! No bo nie mam nic dla niej. A, przepraszam, mam dla niej minę jedną, o. <laughs> Cześć Zosiu, mam dla ciebie minę, zobacz jaką fajną znalazłem, wykopałem, normalnie twoje imię jest na niej napisane, nie? Dobra, ale się za bardzo wcielam w tego Kaźmirza. <laughs> Niewzruszona. No bo słuchaj, jakbym jej, nie wiem, no te miny to ona już tutaj widziała, wiesz, jakbym jej pancerfausta jakiego, kurde, skołował, to może i bardziej by się ucieszyła, no. Pamiętliwe. Ech. A ksiądz proboszcz? Tadzio ma coś, czekaj, jak nie Tadzio. Ojciec Mateusz to jest generalnie, nie? Ale on podobny jest trochę do tego Cezarego Żaka. Tak z daleka przynajmniej. Prezent, ale nie ma questa dla mnie żadnego, mech.
No nie da się właśnie Zosi dać, wiesz, w darze nie da się jej dać miny, a szkoda. No. Drogie dzieci, jeżeli zobaczycie dziś kiedyś na łące w polu taką minę i pomyślicie sobie, że fajnie by było ją wziąć i rozbroić i sprzedać w pobliskim warzywniaku, to śmiem poinformować tutaj was o dwóch zasadniczych różnicach i że w grze jest to fikcja. Po pierwsze, rozbrajanie bomby prawdopodobnie nie wygląda w ten sposób i można dosyć łatwo tego, a po drugie prawdopodobnie wasza lokalna pani Zofia nie będzie zainteresowana kupieniem od was takiej miny. Także tak tylko mówię, nie? Że tutaj to, co tutaj jest, to jest wszystko fikcja. Fikcja literacka. Tu jest bomba, czy nie? Nie, taki kawałek teksturki mi się wydawało, że jakiś sus. Tekstura jest... Ambroży ma ciekawy pomysł. Podobno jak coś wybuchnie w wodzie, to wszystkie ryby w pobliżu wypływają do góry brzuchem i można je na spokojnie zebrać, <laughs> zamiast się z wędką męczyć. Wojna niby dopiero co się skończyła, ale wcale nie jest tak łatwo granaty. Może ty z jakimś spotkałeś się ostatnio? Ho! Ho, ho! Żebyś wiedział. Tylko że już wszystko sprzedałem. <laughs> Jest trochę problem. Zdobądź granaty. Kurde. A, łapie, dobrze trafiłeś, kurwa, wiadomo. Ej, no ale ja już nie mam właśnie, to jest najgorzej. No kupić. Kup, kurde, kup zrób. No mogę odkupić, ale to wiesz. To jest, kurde, słuchaj, to na minusie będę. Jak to tak? Może jeszcze czołg jakiś gdzieś jest, którego nie odkryłem. <clears throat> Owszem, nie będą mi wtedy wpierdzielać tego wszystkiego, no. Dobra, to tak, muszę to zabrać. Cyk. Bierzemy Pałkiza, Jessikę, Angelikę, kurde, Kafencjusza bierzemy, Maciorę bierzemy. Wszystkich bierzemy. Chodźcie! Chodźcie, rabiata, no dawaj! Paszli. Świnia też. Chodźcie wszyscy. Idą, idą, kurde, wesoła gromadka. Chodźcie, chodźcie. Ale ten wózek to tam mógł zostać. <laughs> Coś mnie jeszcze śledzi cały czas. Ciekawe, czy przejdą przez ten płot.
O! Klucz francuski. Zaraz pójdziemy kupić klucz francuski w sumie. Tu było pite, kurde. O! O! Okradłem, kurde, kościół, ja pierdzielę. Ale naprawię mu te organy kiedyś za to. O, to. Nowy punkt szybkiej podróży, dobra, fenomenalnie. Czekaj, ja materiały zebrałem na co? Na te... A na... Nie no, żaru.